Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Rady dla Rady. Na pewno zdarzyło Wam się niejednokrotnie podróżować po Poznaniu tramwajem, autobusem i niejednokrotnie mieliście możliwość poznać naszego dzisiejszego gościa. Witam Cię, Krzysztofie.
Dzień dobry bardzo.
Krzysztof, jak już przedtem wspomniałem, naprowadziłem Was, pracuje jako kontroler biletowy w Poznańskiej Komunikacji Miejskiej. Krzysiu, czy przypuszczałeś, że będziesz kiedyś taką popularną postacią?
Nie, nigdy nie przypuszczałem, że będę taki popularny. To znaczy słowo popularny jeszcze w tym znaczeniu to jest chyba za duże słowo. Ogólnie zawsze starałem się być skromną osobą, chodzić swoimi ścieżkami. Aż pewnego dnia ktoś powiedział, że utworzyli mój fanklub na Facebooku. Pokazali mi jedno, drugie, trzecie zdjęcie. Zaczęło się to jakoś rozkręcać. No i teraz każdy tutaj w Poznaniu kiwa, podaje rękę, chce zdjęcie. No, ludzie na ulicach zaczepiają, chcą chwilę porozmawiać, chcą, nie wiem, dowiedzieć się, jak przebiega moja praca, więc jestem pod jakimś takim wrażeniem, nawet no czasem jestem zawstydzony tym wszystkim, bo to naprawdę szybko idzie, nie wiem czasem, co mam odpowiadać, ale jest to takie fajne uczucie, że jako kanar zostałem polubiony przez poznańskie społeczeństwo, nie?
No fajnie, fajnie. Jesteś taką jak gdyby trochę wizytówką. Z jednej strony ludzie reagują, widząc się z daleka, może nie strachem, ale no doprowadzasz ich do porządku. To znaczy nasza komunikacja w tym przypadku na pewno nie będzie deficytowa.
Nie, no, po prostu jestem sobą. Wiadomo, przez całe życie tam trenuję sporty, więc no, mam troszkę inny wizerunek niż reszta kolegów z pracy, ale no, trzeba być sobą, rozmawiać z ludźmi, bo naprawdę tego im brakuje, tego podejścia, że jak ktoś normalnie podejdzie, uśmiechnie się, przywita, jest normalny, wysłucha, jaki jest problem z tym biletem, dlaczego nie kupił, dlaczego się spóźnił z odbiciem. No i trzeba być człowiekiem i osobą wyrozumiałą, nie?
No właśnie, jeden z memów, który krąży w sieci, mówi na ten temat motorniczego, że motorniczy, gdy wsiadał, widząc ciebie stojącego za plecami, odbił bilet. Czy rzeczywiście tak było?
No takie jest pierwsze wrażenie.
Krzysiu, od kiedy, to znaczy ile lat pracujesz jako kontroler biletowy?
No, zaczęło się to około 4 lat temu. To znaczy poprzednią pracę pracowałem w ochronach, w interwencjach. I kolega zaproponował mi, był wolny etap, żeby spróbować. Zachęciła mnie oczywiście godzinówka, bo pracujemy tutaj w systemie 8-godzinnym, a poprzednia praca zdarzyło się, że robiliśmy po około 350 godzin w miesiącu. Za te same pieniądze, co mam praktycznie tutaj. Więc no, chciałem więcej czasu poświęcić tutaj w domu, więcej czasu poświęcić żonom, żeby no, lepiej się troszkę żyło, nie? Więc więcej być w domu niż w pracy, tak jak to było dotychczas.
Czyli twój wolny czas, dom i większe pieniądze zadecydowały o tym, że wstąpiłeś w tak zwane szeregi kanarów poznańskich.
Tak. Tak. Początek był ciężki, to znaczy, żeby ogarnąć to wszystko, miasto, ludzi, zachowania ludzi, podejście ludzi do kanara, bo wiadomo, jest to zawód jeden z najbardziej nielubianych. No ale będąc sobą zacząłem widzieć, że ludzie chcą, nie są tacy źli, jacy tak powinni być do nastawienia. Jeżeli ty masz szacunek do drugiego człowieka, to ma szacunek do ciebie. I zaczęło się mi podobać nawet, więc praca przerodziła się w takie fajne nawet hobby moje, że idę tam zadowolony, pośmieję się i zrobię swoją robotę, nie?
Fajnie, to opowiedz nam może te skrajne przypadki i te najbardziej humorystyczne.
No humorystyczne, no na pewno pracując jako kanar doświadczyłem nie tylko sprawdzania biletów, ale też spotkałem się z różnymi wypadkami drogowymi, gdzie musieliśmy udzielać pierwszej pomocy. Jednym z znanych tutaj było wypisane na e-Poznań, gdzie z koleżanką, swoją partnerką Blondie udzielaliśmy pierwszej pomocy facetowi, który zderzył się z samochodem, jechał na motorze. No nie było to nie za ciekawe, ale no trzeba było udzielić, udzieliliśmy, ludzie byli zadowoleni, więc też tam dostaliśmy podziękowania od naszego pracodawcy, za to dziękujemy bardzo. Zdarzają się też, wiadomo, bójki, czy zachowania osób pod wpływem narkotyków czy alkoholu w pojazdach.
I co wtedy robicie? Jak reagujecie?
Staramy się rozwiązać to <laughs> tak, żeby nikomu nic się nie stało.
To znaczy wyprowadzacie z pojazdu, wzywacie policję?
Nie no, my musimy pracować w pojeździe, więc nasza praca polega na wstrzymaniu pojazdu i przekazaniu kogoś policji albo po prostu wyegzystowaniu od niego dowodu osobistego i porozmawianiu z nim.
Ja właśnie bardziej wolę porozmawiać niż gdzieś tam wydzwaniać i robić z tego większe echo.
Mhm.
No ale są też przypadki, że ktoś wybije szybę, więc naruszy mienie, więc jesteśmy zmuszeni do przekazania tej osoby policji i nadzorowi ruchu MPK.
Policji. A takie najbardziej humorystyczne?
No ja humorystyczne mam cały czas, nie? Więc jestem osobą, która lubi żartować, lubi się też tam robić różne tam żarciki, więc no jak wchodzimy, to sami z sobą robimy tam jakieś podchody, ale najlepsze jest to, jak ludzie potrafią <laughs> okłamywać, że nie mają tego biletu. To takie opowiadanie ich historii, to w końcu doprowadza, że sami się przyznają, że tego biletu nie mają, nie?
Czyli całe legendy piszą.
No tak, opowiadają, że całą historię, że babcia w szpitalu, tata zatrzasnął drzwi itp., to w konsekwencji już się tak pomiota w tym całym kłamstwie, że sam się z tego śmieje, nie?
Ludziom się ciężko, ciężko przyznać do tego, że jadą na gapę.
No ciężko, no dużo osób jeździ na gapę i naprawdę no, wchodząc do pojazdu, osoba, która no, ryzykuje, wie, jakie musi ponieść konsekwencje, a w momencie, kiedy dochodzi do tego, to są różne, różne zachowania.
Mhm. Reakcje. Mhm.
No, byśmy się nie spodziewali na przykład, że osoby, które wyglądają na chuligankę, dadzą dowód, są bardzo miłe i uprzejme, a osoba na przykład w garniturze czy kobieta zrobi taką aferę na cały tramwaj, że to jesteś ten zły, a faktycznie ona nie kupiła tego biletu, nie? Więc no, każdy człowiek jest inny, do każdego człowieka trzeba podchodzić inaczej też, no i dlatego ta praca jest taka, nie jest, tak jest.
Jednostajna. Zawsze jest coś nowego i zawsze się coś dzieje. Krzysiu, czy twoje hobby też jest związane z pracą, czy raczej poza pracą?
Moje hobby całe, bo całe życie było związane z pracą, bo ja pracowałem około 12 lat w ochronie. Wiadomo, no jeżeli pracujesz w ochronie, obstawiasz jakieś tam lokale, czy pracujesz w interwencji, no to musisz wyglądać i musisz się umieć zachować, więc przede wszystkim wizerunek. No a sport, no sport przede wszystkim to jest coś, w czym się zakochałem. Coś, co robię od 17 roku życia, chodzę na siłownię. Lubię podnosić ciężary, chociaż miałem trochę wypadków, pozrywałem
Mhm.
tricepsy. Niektórzy tutaj wypisują, że ręka wygląda jakoś inaczej, więc prostuję, że nie ma trzeciej głowy tricepsa w jednej i drugiej strony.
Ale nadal ćwiczę i nadal to lubię, nie? I nadal jest to potrzebne w pracy, no wiadomo, ułatwia to w jakiś sposób. Jak widzą cię troszkę takiego większego, ale no staram się nie wykorzystywać tej siły, nie?
Ale osiłek o gołębim sercu, tak można powiedzieć.
No, tak mówią, nie?
Krzysiu, czy posiadasz, no każdy z nas miał w dzieciństwie jakiegoś idola, ale to wszystko jak gdyby z wiekiem się zmienia. Czy w chwili obecnej masz jakąś postać, która jest twoim idolem?
Moim idolem? No, moim idolem to jest mój ojciec. Człowiek, który miał zasady, który nauczył mnie życia, który mnie wychował na takiego, jakim jestem teraz. Kiedyś myślałem, że jego zasady to są takie jakieś złe zasady, które tam coś tam czasem ograniczyły, ale wiem teraz, że to były zasady, które starały wychować mnie na godnego, skromnego i dobrego człowieka.
Czyli rodzina, dom, ojciec.
Przede wszystkim.
A czy jakimś mottem życiowym się kierujesz? Masz takie jakieś swoje motto?
Mam dwa motta życiowe. Jednym mottem mam tatuaż na plecach, po łacinie jest roda in decario passum, to jest tylko Bóg może mnie osądzać. To jest bardzo, wierzę w Boga, który mi dużo tam pomógł w moim życiu.
Mhm.
Dlatego mam duży dystans do ludzi, którzy oceniają mnie, nie znając. A wiem, że tylko jeden może mnie osądzić na końcu, więc to jest takie drugie motto, to jest tylko nigdy się nie poddawaj, czyli w życiu, wiadomo, miałem dużo też upadków różnych zjawisk, które zatrzymały mnie, czy nawet strąciły na dół, ale zawsze się podnosiłem i staramy się do przodu, nie?
Krzysztofie, czego najbardziej twoim zdaniem brakuje w Poznaniu?
Czego brakuje w Poznaniu? Powiem tak, Poznań jest bardzo pięknym miastem. Ja mieszkałem w Anglii 6 lat, gdzie zobaczyłem, jak ta Europa wygląda też od środka, więc stwierdzam, że Poznań no jest naprawdę bardzo fajny, duży, dużo mamy miejsc, gdzie możemy spędzać wolny czas, dużo knajp. Może troszkę zieleni więcej by było, ale też nie możemy narzekać, bo Malta, jezioro Rusałka, Szczuczynek, można fajnie sobie latem posiedzieć, więc no jest fajnie, więc no może brakuje, czego powiedzieć, życzliwości wobec siebie ludzi. I to jest chyba największy problem, bo każdy jakby był bardziej do siebie życzliwy, to by było jeszcze lepiej, nie?
Super, czyli życzliwość, ale ogólnie oceniasz poznaniaków pozytywnie, prawda?
Bardzo pozytywnie. Podróżowałem troszkę tutaj, bo zawsze z żoną sobie wyjeżdżamy na wakacje, zwiedzamy jakieś miasto. Więc no, preferujemy, że Poznań należy do jednych z ładniejszych miast w Polsce, nie?
Tylko mieszkańcy mało się uśmiechają.
Mało, są zagonieni, jest taka, nie wiem, no powinni troszkę zwolnić to tempo, bo tak naprawdę biegniemy gdzieś, gdzie nie wiemy gdzie.
Dokąd zmierzamy?
No więc właśnie, więc powinniśmy trochę zwolnić, spędzić trochę czasu z rodziną, być bardziej szczęśliwy, a potem to wyjdzie, jak wychodzi, że na koniec zastanawiamy się, że dużo jeszcze nie zrobiliśmy tego, co chcieliśmy, nie?
Krzysiu, już kończymy jak gdyby ten nasz wywiad. Zbliżamy się do ostatniego pytania. Czego życzyłbyś mieszkańcom Poznania i jaka rada dla gapowiczów?
Czego życzyłbym? <laughs> No życzę im <laughs> tego, żeby odbijali te bilety, bo nieraz te 2 złote za przejazd czy przejście jednego przystanku nie jest warte tej opłaty dodatkowej, która no jest wysoka, bo nie ukrywajmy, 142 zł czy 4.
142 zł za 100 metrów, słuchajcie, to jest jakaś opłata.
Więc jest niewarte, no jest ktoś młody, to lepiej sobie przejść, jak jest ładna pogoda, niż ryzykować, a potem płakać czy wyzywać, że to jest nasza wina, że wypisujemy mu opłatę. No to jest nasza praca, mamy za to płacone, musimy egzystować. Niestety to wszystko, a czego życzę? No, życzę, no. Może przez was będę musiał utworzyć Instagrama, żebyśmy mogli porozmawiać, żebyście mogli mi zadać kilka pytań, bo naprawdę jest mi miło, że za takie zachowanie wasze chcecie autograf czy zdjęcie. No jeżeli będziecie chcieli bardziej mnie poznać, no to utworzymy tego Instagrama i porozmawiamy, chociaż mam mało czasu, bo jeszcze weekendami jeżdżę do wojska, bo też służę we WOT-ach. Tak jak niektórzy mówią, że kanar ma tylko jedną pracę, niestety ja mam trochę więcej tych prac. Ale będę się starał być z wami na bieżąco, no, jakoś to ogarnę. Może nie w tym tygodniu, ale na pewno się spotkamy i będziemy mogli sobie wymienić kilka zdań i odpowiem na wasze pytania.
Fajnie. Moi drodzy, gościem dzisiejszej audycji Rady dla Rady był Krzysztof. Kontroler biletów, potocznie zwany kanarem. I pamiętajcie, jest takie potoczne powiedzenie, gdy czegoś nie zrobimy albo coś nam odjedzie, to zawsze mówimy, że nam uciekło. No to nie nam uciekło, tylko myśmy po prostu nie zdążyli. Dziękuję, Krzysiu, za audycję, za to, że dzisiaj z nami jesteś.
Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie i piszcie do nas. Skontaktujemy się was z Krzysztofem na gmail cybinatv@gmail.com. I do zobaczenia w kolejnej audycji Rady dla Rady. Jeszcze raz dziękuję Ci, Krzysztof.
Dziękuję.